I cześć ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tak, w kolejnym odcinku z Max Payne'a. Zmieńmy sobie może broń od razu na początku. Zapiszmy.
Ty!
Yo, boss. O, siemanko. Tutaj, ale może się drapie. Tak. Tutaj muszę... What the fuck? To trochę tutaj wam muszę wyjaśnić w tym odcinku. Po pierwsze, nie wiem, kiedy się ukaże specjal. No bo miał być ten specjal na 100 widzów, już mam
Obaj stłuczeni na miazgę, a oczy mieli tak podbite, że w ogóle się nie widzieli. Aż się ślizgali, tyle było krwi. Cholera!
Już mam 103 widzów z tego, co widziałem. Fucking shit.
Stój!
Sam se stój, Boże. Jakaś pipka jestem. Dobra, znowu się musiałem podrapić. What the fuck. Zmień broń. Lecimy na tego ciotę tutaj. Zapisz grę.
Obaj stłuczeni na miazgę, a oczy mieli tak podbite, że w ogóle się nie widzieli. Ej, ty.
F5. Ha, widzieliście to? Dlaczego ta brama się zamknęła? Okej. Tak. Jeszcze raz mówię, nie wiem, kiedy będzie specjal. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. <clears throat> Może ten specjal wejść trochę później, jak już będę miał... Będzie to specjal na tyle... Jak się wyrobię ze specjalem, to będzie to specjal na tyle, ile będę miał wtedy widzów. Więc to tak właściwie <clears throat> nie wiem, na ile widzów się wyrobię na ten specjal. Na razie mam szkołę na... What the fuck? Na razie mam szkołę, naukę i wiecie, jak to jest. Bo na pewno jeszcze też chodzicie do szkoły. The fuck?
Dobra, tutaj coś mamy. Są schody. Tu jest przejście. Co tam sobie? Takie bugi. Okej, wejdźmy tutaj. Nie idzie. O, tutaj jest winda, patrzcie. Tak, jeszcze coś wam chciałem wyjaśnić. Aha, <clears throat> po tej grze <clears throat> wy decydujecie, co mam nagrać. Czyli, nie wiem, Mafię jedynkę mogę wam nagrać. Też fajną grę. No, HWDP. Coś jeszcze wbije? Nie, dobra. <clears throat> A mnie gardło boli coś, nie wiem. <clears throat> Nie mam amunicji. God damn it, tą bronią to ja sobie mogę w dupę wejść. Jeszcze raz tą przejdę. God damn it, dobra. Tego jeszcze trochę mamy. Pewnie uznacie, że on zyza. Też tak myślę. What? Okej, zapisz. Tutaj jeszcze z digla tego zjadę. Wszystkie bronie muszę teraz wykorzystać, bo... Dobra, F5. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że ten przejdę dzisiaj ten rozdział. Mówiliście, pisaliście w komentarzu tak 16-20 odcinek mam przejść tego Max Payne'a całego. Ale szczerze, z drugiej strony ja w to wątpię, bo ta <clears throat> gra jest bardzo długa. Tak naprawdę w to wątpię, że ją przejdę na 16-20 odcinku. Więc nie wiem, no zobaczymy, czy ją przejdę. Może macie rację, że przejdę ją na tym. Ale szczerze ja w to wątpię. O, tutaj są jeszcze drzwi. Jak z jaką broń chodzę? God damn it. Gdzie mamy iść? Chyba się pogubiłem trochę. Tutaj coś jest. Uuu. Dzień dobry.
Coś mnie tutaj ten dźwig tak dziwnie <laughs> stoi. Tam są drzwi. A do tych drzwi jak się dostać? Dobra, najpierw pójdziemy obczaić ten dźwig, bo mnie trochę tu... Okej. Mówiłem. Mówiłem to. F5. God damn it! Teraz nie wiedziałem, skąd tu... Z tyłu też! God, to było dziwne. Dobra. Mam jeszcze tą broń. Okej, chodźmy dalej. Zamknęło się.
Co do diabła?
Nic do diabła. To tylko ja. <laughs> Max Payne. Tak, tutaj mamy coś znowu. The fuck? Ej, to jak to? Dobra, ty dawaj tam. Ja się schowię tutaj już. Sobie ogarnę, zapiszę. I poczekam. Gdzie się to zatrzyma.
Co do diabła?
God, ale mi się obraz trząsł. Z takiej odległości tak to my możemy. W dupę. Nic więcej. Dzisiaj jest co? Dzisiaj jest we wtorek. Jest 22. I... God, jeszcze jeden. I tak naprawdę to już na pewno dzisiaj tego odcinka nie wrzucę. Mogę przejść? God damn it. God damn it. Więc zobaczycie. Coś mam bugi teraz, coś mam bugi.
Co do diabła?
Nic do diabła, to tylko ja do diabła. Co mam takie fucking shit? Co do diabła?
Co do diabła?
Nie chcę tych bugów, bo mnie wtedy gra trochę wkurza. Się na grze skupić za bardzo nie mogę.
Podnieść most!
Coś się dzieje tu.
O, fucking shit. Nie wiem coś... Dobra, opłaca się. Ale jestem na hita. Jest moc. Za chwilę kichnę, możecie się tego spodziewać. Jesteśmy w jakiejś...
Hej, Rico Muerte?
Poczekajcie, tu coś jest.
Tędy, tutaj. Hej!
Tędy, tutaj. Ile kasy? No, przyjechał tylko... Uuu, będziemy kogoś ze snajperki ściągać, tak mi się wydaje. To nie wygląda na mafijne rzucanie, było zimno. Mamy ten. Mamy snajperkę. Więc kogoś na pewno będziemy musieli... Ej, nie, bo ja ich z daleka tak nie sięgnę. Widzicie? Ja mam chyba ich ze snajperki. Nie celuje się to jakoś z niej? F5. Goddammit, co tak śmierdzi? <laughs> Aha, to wy. Goddammit, ja nie chcę już kończyć odcinka. A chyba będę musiał. Nie pytajcie się dlaczego. Bo i tak wam nie powiem. Chyba że nie będę musiał. No zobaczę. <clears throat> Bo chcę jeszcze ten rozdział przejść i... Nie przejdziemy tak, okej. To będzie chyba dłuższy jednak rozdział. Dobra. Z powrotem. Ała, musiałem się podrapać, sorry. Chodźmy z powrotem. God damn it. Tutaj wyszedłem. Tutaj nie przejdę. To coś tam musi być. Tutaj nic nie mam zrobić? Przy tych coś nie.
Cioty. Ta łódka pewnie mi będzie potrzebna, tak czuję. Ja jestem głupi. Jak ja mam tam skoczyć niby? O lol. The fuck? Ja się zabiłem? Czy co to było? Co, jak ja się zabiłem? Nic to nie dało. Coś z tym mostem, coś z tym mostem trzeba zrobić. Idźmy jeszcze tam do tamtej lampy. Ten most tak podejrzanie sobie tutaj wygląda. Tutaj też nie. God damn it. Może jakby tak przyjść na chama? No wątpię. Boże, o czym ja myślę? Może tutaj była jakaś dźwignia i po prostu... Nie no, tutaj nie ma żadnej dźwigni. Tutaj by była jakaś dźwignia. Ale to jest tak trochę dziwnie tutaj. I ta łódka też trochę tak dziwnie tam stoi sobie. Ja to tu jest pytanie. O lol, widzicie to? Ja może sobie zapiszę tutaj grę. Okej, zapiszmy sobie grę. O, i most nam się otworzył. Pięknie. Aha, to się nam otworzył. God damn it. Tego tam chyba ze snajpy muszę. Dobra, on wiem, że mnie zabije. On tam w sumie... O fucking shit. <laughs> Jestem na hita. God damn it, nie zauważyłem go jeszcze.
Ej, nie. Ej, nie! Ja nie dam rady. Okej, ty mi się lepiej strzela niż tą jedną. Ej, patrzcie, prąd. Prąd robić. O fuck. Ale się przestraszyłem. Ja będę zawsze, jak kogoś będę teraz zabijał, to będę po prostu... Jest, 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 jest. Tutaj coś mamy już. What the fuck? Okej. What the fuck? Dobra, idźmy tu. What the fuck? What the fuck is that? Dobra, idę. Nie ma co tu robić. Jestem ciekawy, naprawdę długi ten rozdział zrobili. Jest następny rozdział. Jej, w końcu sobie skończymy odcinek. Więc tak, trochę, sorry, że tak nic trochę nie mówiłem, ani nic, taki byłem trochę... No nie rozmawiałem z wami za dużo dzisiaj, ale no jakoś tak musiałem się skupić na grze dzisiaj bardziej. Więc dzięki, że oglądaliście. Jak dotrwaliście do tego momentu, to piąteczka, ziomale. No i to tyle, co chciałbym wam przekazać i... No i zostaw po sobie łapkę w górę, jeśli się ci się spodobało, komentarz, będę wiedział, że wam ci, że tak powiem, się seria podoba, więc cześć!